Witam wszystkich, z tej strony Spectra, a my omówimy dzisiaj sobie Animecon. Chciałabym tylko już na wstępie wspomnieć, że będzie to bardzo subiektywna relacja, w sensie będę opowiadać bardziej z mojej perspektywy, więc będzie to taka subiektywna relacja z Animeconu. Animecon odbył się dwudziestego szóstego października w Poznaniu w dwa tysiące dziewiętnastym roku i był to konwent halloweenowy, jak chyba każdy Animecon. Muszę przyznać, że był to chyba najbardziej pechowy konwent, na jakim byłam. Naprawdę, już sam, już od początku nic się nie układało. Mój cosplay, cosplay Morgany, który bardzo chciałam, żeby wystąpić w nim na halloweenowym konwencie, przyszedł o po czternastej w piątek, kiedy pociąg miałam o czternastej czterdzieści, <laughs> więc ledwo, naprawdę wielkim szczęściem było, że zdążyłam na pociąg. I to jeszcze z cosplayem, który był w wielkim, wielkim kartonie, no bo skrzydła jednak mają swoją wielkość, więc musiałam się w pociągu szarpać z wielkim kartonem, co nie było w planach. Mój cosplay miał przy, przybyć dzień wcześniej o dwunastej, no ale w sumie z mojej winy nie przybył, bo miałam uczelnię i go przekierowałam, co nie było zbyt rozsądne, jak się okazało. No dobrze, ale udało się wszystko, miałam cosplay przynajmniej częściowo i zdążyłam na pociąg, więc przynajmniej tyle. <laughs> Dziękuję bardzo Almargotonowi, który razem ze mną pojechał i towarzyszył mi w sumie przez cały konwent i pomagał mi złożyć skrzydła. <laughs> Bardzo dziękuję, bo sama bym chyba tego nie zrobiła. Wszystko zaczęło się od tego, że gdy dotarliśmy na miejsce, okazało się, że w sumie nikt nie wie, gdzie jest slip NanoKarrin. Wiele helperów wydawało się już wcześniej dostać to pytanie, jednak nikt za bardzo nie wiedział, w której sali <laughs> miał się znajdować nasz slip. Ech. Więc w sumie poszliśmy na najwyższe piętro, wybrałam pokój, który <laughs> najbardziej mi się podobał, po czym okazało się, że to był ten <laughs> pokój, w którym będzie slip NanoKarrin. Więc jej.
E, ogólnie mieliśmy jedną nieprzyjemną przygodę na samym początku, bo, e, bo Almargoton miał białą paskę, a ja miałam niebieską, no bo NanoKarrin i tak dalej. My mieliśmy slip wyznaczony na drugim piętrze, no i osoby z białą opaską niestety nie mogły tam wchodzić, e, mimo zapewnień, że jest z nami. I tutaj tak trochę na innych konwentach to przechodziło. W dodatku helperzy osobiście mówili, że tak, na spokojnie, niech przejdzie, po czym ochrona zrobiła dramę i no, i wyszło, już muszę przyznać, że było mi smutno. No bo głupio, zwłaszcza że zdążył już zostawić rzeczy, bo oczywiście ochrona zaczęła działać dopiero po jakimś czasie. No więc tak, to drugi taki incydent niefajny. Ale bardzo dziękuję NanoKarrin za wieczorną próbę w naszym slipie. Było naprawdę uroczo. Pośpiewałam sobie przed koncertem, znaczy próbę przed koncertem, który odbywał się kolejnego dnia. Cóż, ogólnie, co wydawało mi się na minus, to że było bardzo mało luster i w sumie pryszniców też nie było jakoś dużo, ale no bardzo jakby rzucało się w oczy, rzucał się w oczy brak luster, a lustra dla cosplayerów są dosyć istotne, bo na piętrze, na którym my byliśmy, w łazience nie było luster. Rzeczywiście na piętrze o jedno piętro niżej lub o dwa te lustra były. Jednak no, wcześniej o tym nie wiedziałam, więc te lustra rzeczywiście były tylko na in- w łazience na innym piętrze, nie na naszym. Minęła pierwsza noc, nie położyliśmy się bardzo wcześnie spać, jak to na konwentach. A rano chciałam się przygotować do bycia Morganą, więc potrzebowałam lustra. Więc dziękuję panu, na którym stoisku musiałam się malować, bo akurat przy jego stoisku było lustro. Dziękuję za to, że mi pozwolił tam rozstawić y, kosmetyki i tam stać. Rano mieliśmy próbę, poranną próbę do koncertu, która chyba wyszła całkiem spoko. Mieliśmy możliwość wybrania koloru świateł i był dym, który w sumie źle działa dla wokalistów, ale był, ale był, więc fajnie. Próba przeszła z lekkim opóźnieniem, ale to w sumie no, dosyć normalne.
Później byłam na porannym dyżurze. Ja muszę przyznać, że bardzo lubię dyżury w, nan- w NanoKarrin. NanoKarrin. W N K. Zwłaszcza jak ludzie wybierają piosenki. Nie wiem, czy mieliście okazję być. Jeżeli nie, to zapraszamy następnym razem. Jest naprawdę fajnie. Ogólnie jest tak, że mamy przygotowaną jedną lub dwie scenki, do których można, gdzie jest dużo postaci, można się do nich nagrać lub można się też nagrać do piosenki. Chyba my mieliśmy z dziesięć piosenek do wyboru, przygotowanych z instrumentalami i z oryginałem, więc można wybierać do wyboru do koloru. I tak jak nagrywanie scenek jest w pewnym momencie się bardzo nudzi, w sensie, no bo ka- z każdą osobą w sumie ogląda się scenkę po dwa, trzy razy, więc kiedy już jest kilkunasta osoba, to tak, to już boli. A muszę przyznać, że uwielbiam nagrywać piosenki, bo zawsze jakby też bardziej czuję, że mogę coś powiedzieć, coś doradzić, zasugerować. No i zawsze każda piosenka jest inna, nawet jak to ta sama piosenka. Więc nie mogę narzekać na dyżur, bo było naprawdę spoko. Później z Almargotonem poszliśmy na jedzenie. Było tam takie miejsce jak mm, ma, ma, M, M Cafe? Była kawiarnia, w której były pyszne onigiri. O, pyszne były. Niestety dosyć szybko się skończyły, ale były naprawdę dobre i polecam. Tam zjedliśmy śniadanie. Później mieliśmy trochę czasu na to, żeby sobie pozwiedzać, choć pochodzić po straganach, um, porobić sobie zdjęcia z cosplayerami, więc w ogóle było super. Było mnóstwo świetnych cosplayerów. Na tym konwencie moje całe, całe serce skradł Spectra <laughs> z Bakuganów, który był uroczy i śliczny i w ogóle o, mam chyba z nim z tysiąc zdjęć, bo był, to jest po prostu mój mentor. <laughs> Kocham tę postać. W dodatku cosplay był też świetny, więc o. Nie mieliśmy zbyt wiele czasu na zwiedzanie. Znaczy trochę mieliśmy, ale to zawsze za mało czasu, ponieważ zaczynał się koncert. No i miałam, e, miałam zaszczyt ten koncert rozpoczynać, <laughs> więc za co bardzo dziękuję Pchełce, a dziękuję bardzo Orzecho za, za akompaniament muzyczny do mojego występu, do, nasze, do naszego występu.
Ogólnie koncert wydaje mi się, że wypadł świetnie. Wszyscy z N K świetnie wypadli. Wydaje mi się, że publiczność dobrze się bawiła. Mieliśmy mnóstwo świetnych piosenek. Jeśli chodzi o mnie, no to <laughs> tak jak pierwsza jeszcze wyszła, tak drugą, zwłaszcza końcówkę, popsułam. <laughs> Ale to takie typowe dla mnie. Więc tak. Później miałam kolejny dyżur. No, tym razem trochę dłuższy, ale tak jak wspominałam, uwielbiam nagrywać piosenki. Och, scenki, scenki już po pewnym czasie bolą, <laughs> ale, ale piosenki są super. Bardzo dziękuję wszystkim, którzy przyszli i których mogłam nagrać lub z którymi mogłam rozmawiać. A także wszystkim członkom NanoKarrin, których poznałam na dyżurze i poza dyżurem w sumie też. Później były warsztaty wokalne prowadzone przez Nashi. Jeśli mieliście okazję uczestniczyć, to wiecie, jak super, jaka genialna piosenka z tego wyszła. Bardzo polecam kolejne warsztaty. Tak więc kolejny dzień dobiegł końca i <laughs> tutaj po raz trzeci, i to już ostatni, mój pech znowu dało sobie znać. W sumie zastanawiałam się, czy wam o tym mówić, no bo... ale w sumie to jest tak dziwne. Ogólnie, kiedy poszłam do łazienki, żeby się przebrać, kiedy zdejmowałam moją koronkową bluzkę, mój krzyżyk zaczepił się o nią i przebił mi w nosie coś. <laughs> Więc tak, podziwiam swoją umiejętność do krzywdzenia się randomowymi rzeczami. Ponieważ krew zaczęła mi lecieć, poszłam do medyka i tutaj muszę bardzo, bardzo pochwalić, tak jak organizacja ogólnie Animeconu i no jakieś niedogodności były troszeczkę na minus, tak jakość pomocy medycznej, <laughs> mimo że mój stan nie był jakiś bardzo krytyczny, to bardzo byłam miło zaskoczona. Znaczy naprawdę pan medyk, którego imienia niestety nie znam, ale pozdrawiam, <laughs> był naprawdę świetny. Jeśli chodzi o wsparcie medyczne i psychiczne, no bo nie ukrywam, że nieczęsto, nie, nieczęsto robię sobie krzywdę, <laughs> więc byłam trochę w szoku. <laughs> Więc naprawdę dobra pomoc medyczna i bardzo dziękuję. <laughs> I jeśli chodzi o no, no, po, pocieszenie, ro, rozbawienie i o pomoc medyczną. Więc tutaj duży plus.
Po dziwnych przejściach <laughs> uznałam, że wstąpię jeszcze raz na Ultrastar. Było już chyba dobrze po trzeciej, no około trzeciej. W ogóle jeśli chodzi o różne miejsca, no to Ultrastar był super. Bardzo, ale to chyba normalne dla konwentów, że Ultrastar zawsze mi się podoba. Chociaż był w małym pokoju, w którym cały czas było masę ludzi, mniej, między innymi z N K, bardzo często. No, ale było spoko. Nawet raz pan prowadzący, pan prowadzący? <laughs> Wytypował mnie, że ty, ty, chodź zaśpiewaj. Poczułam się wyróżniona. <laughs> Jej. Jeszcze chciałam zajrzeć na V R, bo to też zawsze fajna zabawa, jednak zawsze była kolejka albo było nieczynne, więc nie miałam okazji. Jednak Ultrastar był super. No i kiedy tak po tej trzeciej odwiedziłam Ultrastar i w sumie tak sobie tam siedziałam chwilkę, nagle <laughs> wbiło do nas dwóch ochroniarzy z pałkami. Z takim: przyciszcie to, ludzie, ludzie na osiedlu chcą spać i są skargi. I, i <laughs> to było dosyć śmieszne, zwłaszcza że siedziałam idealnie przy wejściu, więc yy, kiedy dwóch wielkich gości wbija i obaj mają pałki, nieuniesione, ale, ale mają w rękach. To było dziwne, w sensie, <laughs> co niby chcieli zrobić? <laughs> Oczywiście do rękoczynów nie doszło, ale bo, bo, bo prowadzący Ultrastara powiedział: dobrze, dobrze, już przyciszamy. Ale to było dziwne i takie w sumie <laughs> kolejny minus. Tak minęła kolejna noc. Muszę przyznać, że moja kondycja psychiczna już po tym trzecim pechowym wydarzeniu nie była zbyt dobra. Nastał poranek, kolejny poranek i w sumie wcześniej tego o tym nie wspominałam, bo uznałam, że nie ma co, ale z drugiej strony czemu nie? Mam taką tradycję, że zawsze w niedzielne poranki konwentowe odwiedzam jakiś kościół i muszę przyznać, że na razie jestem zachwycona, ponieważ kościoły w małych, w małych i mniej i większych miasteczkach są naprawdę niesamowite. Są takie inne niż te warszawskie i w ogóle wszyscy śpiewają i naprawdę lubię to robić, więc odwiedzam na mszy niedzielnej i robię oczywiście mojej rodzinie zdjęcia, żeby zobaczyli, jak wyglądają kościoły w innych, w innych miastach, bo zawsze podziwiam architekturę. Niektóre są drewniane i mają takie długie ławki, inne są jeszcze z czegoś innego, każdy jest inny. Muszę przyznać, że zawsze się zachwycam. Tak więc znowu dziękuję Almargotonowi za towarzyszenie mi.
No i cóż, ponieważ no, zbliżamy się do końca konwentu, przynajmniej dla mnie, bo około czternastej, czternastej mieliśmy pociąg, a nie za bardzo mieliśmy co jeść, <laughs> ponieważ w kafe no, skończyły się onigiri, a była też wielka kolejka, więc uznaliśmy, że zjemy na dworcu, więc trzeba się było pożegnać. Dziękuję jeszcze raz wszystkim członkom NanoKarrin, z którymi mogłam spędzić ten konwent, ze wszystkimi nieczłonkami <laughs> NanoKarrin, z którymi mogłam spędzić ten konwent. Dziękuję, kocham was wszystkich, jesteście cudowni. Gdyby nie wy, no, nie miałabym zbyt dobrych wrażeń po tym konwencie. A dzięki wam naprawdę uważam go za dobry konwent. Nie, nie żałuję, że byłam. No, ostatnim miłym akcentem było to, że na dworcu uznałam, że w sumie był konwent, a ja nie zjadłam sushi. W sensie zazwyczaj ktoś sprzedaje sushi, a muszę przyznać, że my nie znaleźliśmy albo nie było takiej osoby. Więc uznaliśmy, że pójdziemy na sushi z Almargotonem. I byłam miło zaskoczona, ponieważ znaleźliśmy, nie wiem jak się nazywała ta restauracja, ale pewnie dam wam obrazek, bo jest to miejsce, gdzie bierze się na wagę jakby jedzenie i można brać na wagę sushi, więc za czternaście złotych najadłam się sushi, które co prawda było wielkie, <laughs> ciężko było je jeść, ale było naprawdę dobre. Za czternaście złotych najadłam się. Ach, byłam bardzo zadowolona, bo ciężko o takie miejsce w Warszawie, żeby tak tanio zjeść sushi. Tak więc to był miły akcent kończący Animecon. Dziękuję wszystkim, z którymi mam zdjęcia. Dziękuję cudownemu Spektrze. Był cudowny. No to chyba tyle. I do zobaczenia na następnym konwencie. Ale bardzo dziękuję NanoKarrin. Nanoka... Nanoka... NanoKarrin. Wybaczcie, nie umiem tego akcentować. Zawsze to mylę.